Jeszcze kilka lat temu pytanie o pięć tysięcy dolarów za uncję złota brzmiało jak fantazja. Dziś to już fakt rynkowy. Mamy dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Złoto na rynku światowym kosztuje cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem dolarów za uncję. Jeszcze wczoraj było to nieznacznie więcej. A jeśli spojrzymy na rynek fizyczny, na przykład w Polsce, to złote monety kosztują dziś około osiemnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt siedem złotych, czyli ponad pięć tysięcy dolarów za uncję. I teraz pojawia się pytanie, które jeszcze niedawno brzmiało absurdalnie, a dzisiaj brzmi niepokojąco realnie. Czy złoto może dojść do dwudziestu tysięcy dolarów za uncję? Jeśli tak, to kiedy i co to właściwie by oznaczało dla świata, gospodarki i zwykłych ludzi? O tym będzie ten film. Zatrzymajmy się na chwilę przy tym, gdzie jesteśmy. Prawie pięć tysięcy U S D za uncję to nie jest normalny poziom historyczny. To sygnał, że system finansowy jest pod ogromną presją. Dlaczego? Bo złoto nie jest aktywem spekulacyjnym jak akcje, nie daje odsetek jak obligacje, nie obiecuje wzrostu jak startupy. Złoto rośnie wtedy, gdy ludzie tracą zaufanie do pieniądza lub też jest drukowanych bardzo dużo pieniędzy, a oprocentowania walut są bardzo niskie. A dziś zadłużenie państw jest rekordowe, deficyty są permanentne, banki centralne nie mają już przestrzeni do normalnej polityki monetarnej. To właśnie dlatego pięć tysięcy dolarów przestało być szczytem, a zaczęło być nową bazą. Wiele osób mówi, ale jak to? Na wykresie jest cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt osiem U S D, a moneta kosztuje ponad pięć tysięcy dolarów amerykańskich. I to jest bardzo ważny sygnał. Różnica wynika z kilku rzeczy. Kosztów produkcji monet, marż dealerów, transportu i zabezpieczenia oraz, co najważniejsze, realnego popytu na fizyczne złoto. Gdy ludzie naprawdę boją się o przyszłość, nie kupują papierowych instrumentów, tylko chcą trzymać metal w ręku. Im większa różnica między ceną spot a fizycznym złotem, tym większe napięcie w systemie. A dziś ta różnica już jest wyraźna. Spójrzmy na to chłodno. dwadzieścia tysięcy dolarów oznacza około cztery razy więcej niż obecna cena, ale tylko utratę siedemdziesiąt pięć procent siły nabywczej dolara względem złota. Czy to w historii się zdarzyło? Tak. I to wielokrotnie. Wystarczy przypomnieć lata siedemdziesiąte i inflację w U S A, upadki walut w Ameryce Południowej, kryzysy zadłużeniowe, reset systemu po drugiej wojnie światowej. Złoto nie drożeje, to waluty tanieją. dwadzieścia tysięcy dolarów za uncję nie oznaczałoby luksusu, oznaczałoby problemy systemowe.
Trwała inflacja lub stagflacja. Nie hiperinflacja jutro, tylko lata powolnego niszczenia wartości pieniądza. Kryzys długu. Państwa nie są w stanie spłacić zadłużenia bez inflacji. Restrukturyzacja albo dodruk. Ucieczka kapitału do aktywów realnych. Złoto, srebro, surowce, ziemia. Coraz mniej zaufania do obligacji i walut. Dalsze zakupy banków centralnych. One nie spekulują, one się zabezpieczają. Kiedy to może się stać? Trzy scenariusze. Kiedy złoto może podrożeć do dwudziestu tysięcy dolarów za uncję? Scenariusz pierwszy. Powolny. Od piętnastu do dwudziestu pięciu lat. Złoto rośnie razem z inflacją. dwadzieścia tysięcy U S D gdzieś po roku czterdziestym. To scenariusz powolny. Scenariusz drugi, kryzysowy, pięć do dziesięciu lat. Pęknięcie rynku długu. Kryzys walutowy. dwadzieścia tysięcy U S D jeszcze w latach trzydziestych tego wieku, czyli za lat cztery lub pięć. Scenariusz trzeci. Reset monetarny, nowy system finansowy, jednorazowa rewaloryzacja złota. Skok, nie wykres. Dlaczego większość ludzi nie wierzy w ten scenariusz? Bo patrzymy przez pryzmat dzisiejszych cen. Ufamy, że jakoś to będzie. System działa całe nasze życie, ale każdy system finansowy kiedyś się kończy. Złoto nie obiecuje zysków. Złoto przetrwa wszystko. Dziś złoto kosztuje cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem dolarów na rynku światowym, ponad pięć tysięcy dolarów w fizycznych monetach. To już nie teoria, to sygnał ostrzegawczy dla tych, którzy nie kupili wcześniej złota. dwadzieścia tysięcy U S D za uncję jest możliwe. Nie jutro, ale szybciej niż większość ludzi się spodziewa. Prawdziwe pytanie brzmi, czy do tego czasu świat będzie jeszcze wyglądał tak jak dziś. Jednak z drugiej strony złoto może zwyczajnie podrożeć do dwudziestu tysięcy dolarów amerykańskich za jedną uncję i nic się nie stanie. Tak jak się nie stało, gdy Bitcoin i inne kryptowaluty biły następne szokujące rekordy. Cena złota może podskoczyć do dwudziestu tysięcy dolarów i nie będzie żadnych wielkich kryzysów na świecie. Nie będzie zmian systemów finansowych. Przecież mamy sytuację równoległą, gdzie istnieje rynek kryptowalut, które osiągnęły szokujące wyceny.
Czy jeżeli złoto będzie kosztować dwadzieścia tysięcy dolarów amerykańskich, będzie to oznaczało zmianę systemu finansowego? Powątpiewam. Jeżeli mamy sytuację, w której inne aktywa także drożeją i drożeją tak mocno, że złoto może pozazdrościć, to nie widzę w tym żadnej perspektywy, aby zmieniać system finansowy, gdy złoto podbije do dwudziestu tysięcy dolarów amerykańskich. Więc ja osobiście nie widzę żadnych zmian systemów finansowych. Gdy cena złota podbije do dwudziestu tysięcy dolarów, to zwyczajnie spadnie bitcoin lub innego rodzaju kryptowaluty, a nawet nieruchomości. Tak więc złoto po dwadzieścia tysięcy dolarów to nie żaden kryzys finansowy. Złoto po dwadzieścia tysięcy dolarów nie oznacza nawet w pięciu procentach tego, że na świecie zmieni się system finansowy. Gdyby tak miało być, a mamy tutaj podstawy do takiego myślenia, to już dawno by się stało, gdy bitcoiny osiągnęły szokujące wyceny, ceny nieruchomości osiągnęły szokujące wyceny. Cena złota dzisiaj pięć tysięcy dolarów i cena złota dwadzieścia tysięcy dolarów w przyszłości, nawet w latach trzydziestych tego wieku, czyli za cztery, pięć lub sześć lat, nie będzie oznaczała w moim mniemaniu zmiany systemów walutowych, nie będzie oznaczała zmiany systemów finansowych. Nawet dolar będzie dalej silną walutą, jeżeli gospodarka Stanów Zjednoczonych na to pozwoli. Nawet jeżeli bardzo spadnie do niskich poziomów, tak jak w roku dwa tysiące ósmym. Także złoto po dwadzieścia tysięcy dolarów jak najbardziej. Kiedy to się może stać? Bardzo szybko. A czy razem z wielką wyceną ceny złota nadejdzie nowy system finansowy? Powątpiewam. Złoto musiałoby drożeć bardzo dużo, w bardzo szybkim czasie i osiągnąć ceny większe niż dwadzieścia tysięcy dolarów amerykańskich za jedną uncję. Zapraszam do subskrybowania. Pozdrawiam i przypominam o obejrzeniu filmu, który pojawił się Państwu właśnie na ekranach. Cześć!